Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca prawdziwego światłowodu do mieszkania i najnowocześniejszych technologii dla domu.
Perła to około roczna 30-kilogramowa sunia sięgająca powyżej kolana. Niestety, mimo młodego wieku, doświadczyła już bytowych perturbacji. W efekcie, z powodu braku odpowiedzialności człowieka z ciepłego domu, trafiła do boksu w punkcie. Sunia nie potrafi opanować emocji, skacze, podgryza, ma problem ze skupieniem uwagi, ciągnie na smyczy. Potrzebuje nie tylko miłości, ale również pracy, która pozwoli nawiązać jej zdrową relację z człowiekiem. Dlatego przydaje się dom z doświadczeniem. Jest inteligentna i bardzo szybko się uczy. Stosunek Perły do innych psów jest pozytywny. Z kotami również się dogaduje, jednak potrzebuje silnego psychicznie kociego współlokatora. Mimo że lubi dzieci, odradza się na tym etapie adopcję przez rodzinę z maluchami ze względu na jej temperament. Jest zaszczepiona i zaczipowana, oczekuje na sterylizację. Luna ma około 2 lat i również nie miała łatwego życia. Dotychczas miała 4 opiekunów. Do punktu trafiła już 2 razy. Sunia jest młoda, energiczna, wymaga odpowiedniej dawki ruchu, kontaktu z różnymi bodźcami i socjalizacji. Jedyne, czego jej potrzeba, to świadomi opiekunowie, którzy poświęcą jej czas. Lubi chodzić własnymi ścieżkami, ma silny instynkt łowiecki oraz wiele psiej miłości do przekazania człowiekowi. Jest zaszczepiona, w tym przeciw wściekliźnie, zaczipowana i wysterylizowana. Może mieszkać z innymi psami i dziećmi, nie zaleca się jednak współlokatorów w postaci kotów. Ryśka to jedna z 2 harcic. Jest bardziej zdystansowana, boi się nieznajomych i jest uważna w kontaktach z człowiekiem. Sunia jest aktywna i wymaga wiele pracy. Po zapoznaniu nie ma problemów z kontaktami, nawet z dziećmi. Jej stosunek do kotów i innych psów nie jest pewny, dlatego zaleca się jej dom bez innych czworonogów. Jenny jest zdecydowanie bardziej proludzka od siostry. Często skacze i opiera przednie łapy o człowieka. Sunia jest aktywna, ale bardziej zrównoważona od siostry. Obydwie siostry są mało delikatne i miały spore opory przed wyprowadzaniem na smyczy. Uwielbiają spać na kocach i kołdrach, które chętnie zamieniają na ciepłą kanapę. Ich uroda jest w typie chartów. Ważą około 20-25 kg. Mają około 1,5 do 2 lat. Są zaszczepione i zaczipowane. Oczekują na sterylizację. Zanim oddamy Wam pod opiekę jednego z naszych podopiecznych, chcemy Was lepiej poznać. Osoby zainteresowane adopcją otrzymają ankietę, którą należy wypełnić i odesłać. Pruszkowskie Stowarzyszenie na Rzecz Zwierząt.